System Max Crop pozwala na zapisywanie danych, takich jak czas pracy i zbiór owoców przy pomocy terminala kodów kreskowych. Pracownicy zostają wyposażeni w identyfikatory, które zawierają kod kreskowy. Podczas rozpoczęcia pracy, skanując te kody, system zapisuje informacje o rozpoczęciu pracy. W ten sam sposób możemy skanować dane odnośnie przerw w pracy, jak i na jej zakończenie. Funkcjonalność zapisywania czasu pracy nie jest obowiązkową czynnością i można pracować z systemem Max Crop bez jej wykorzystywania. Dla tych użytkowników, którzy zdecydują się z niej skorzystać, niesie ze sobą dużo korzyści w postaci dodatkowych informacji oraz danych odnośnie plantacji. System Max Crop jest bardzo elastyczny i dopasowuje się do pracy w danym gospodarstwie. Owoce, które zbierają pracownicy, mogą być zapisywane urządzeniem skanującym zarówno na sztuki, jak i na kilogramy. Opcjonalne jest również wykorzystywanie kodów kreskowych na opakowaniach i nie są one niezbędne. Wykorzystanie kodów kreskowych na opakowaniach daje użytkownikowi dostęp do danych danego opakowania na każdym etapie produkcji. Kto zebrał to opakowanie, gdzie było zebrane oraz kiedy wraz z datą i godziną zbioru. Na filmie widzimy jeden z przykładów pracy z systemem. Pracownik przynosi zebrane owoce do punktu zbiorczego. Brygadzista skanuje identyfikator pracownika i następnie stawia opakowanie z owocami na wagę elektroniczną. Waga bezprzewodowo wysyła informację do urządzenia skanującego, odejmując ciężar opakowania. Urządzenie skanujące przypisuje podaną wartość do pracownika, którego wcześniej identyfikator został zeskanowany. Na koniec brygadzista przykleja jednorazowy kod kreskowy do opakowania, który po zeskanowaniu daje nam funkcję identyfikowalności produktu. Proszę zauważyć, że cały proces wraz z ważeniem nie zajmuje więcej niż dziesięć sekund na jednego pracownika. Urządzenie skanujące rejestruje każdorazowo ilość owoców, którą przyniósł pracownik, obszar, gdzie owoce zostały zebrane oraz klasę produktu, którą skonfigurował użytkownik. Klasa produktu może na przykład zawierać nazwę odmiany. Użytkownik ma również możliwość ustalania oddzielnych cen dla każdej z klas produktu. W każdym momencie mamy dostęp do danych jednostkowych na urządzeniu skanującym, ale również możemy wyświetlić sumę zebranych owoców za cały dzień dla każdego z pracowników oraz należną sumę wypłaty na koniec dnia.
W kolejnym z gospodarstw widzimy wykorzystanie systemu Max Crop bez udziału wagi elektronicznej na polu. Brygadzista skanuje identyfikator pracownika, a następnie jego skrzynkę lub skrzynki, jeżeli pracownik przyniesie więcej niż jedną sztukę. Jest to łatwiejsze, a zarazem jeszcze szybsze rozwiązanie. Dla prawidłowego funkcjonowania całego systemu nie jest potrzebny internet bezprzewodowy czy sieć komórkowa na polu. Urządzenie skanujące wyposażone w bardzo dużą baterię o pojemności osiem tysięcy miliamperów wytrzymuje cały dzień pracy w polu. Klasa szczelności I P sześćdziesiąt osiem to praktycznie najwyższe przyznawane dziś oznaczenie, jeśli chodzi o stopień ochrony przed pyłem i wodą. Zapewnia bezproblemowe użytkowanie w ciężkich warunkach i odporność na upadki z wysokości około metra. Waga elektroniczna firmy Ohaus wykorzystywana w systemie Max Crop wykonana została ze stali nierdzewnej. Jej bateria wystarcza na sto godzin ciągłej pracy. Czytelny wyświetlacz, dokładność oraz bardzo szybki czas stabilizacji podczas ważenia sprawia, że jest to w tej chwili najlepszy wybór z dostępnych wag na rynku dla tego typu zastosowań. Elektroniczną wagę Ohaus doposażamy w moduł Bluetooth oraz baterię zasilającą ten moduł, tak aby waga mogła łączyć się bezprzewodowo z urządzeniem skanującym. Kody kreskowe, które znajdują się na opakowaniach, mogą być jednorazowe. W przypadku, gdy opakowanie wraca do użytkownika, możemy skorzystać z kodów kreskowych laminowanych, które raz przyklejone będą służyć na opakowaniach przez wiele lat. Wszystkie elementy systemu Max Crop są dobrane z wielką starannością i wykorzystywane od wielu lat przez naszych użytkowników. Dzięki temu gwarantujemy sto procent satysfakcji.
Oprócz możliwości odczytywania danych na urządzeniach skanujących, użytkownik ma do nich dostęp również na komputerze lub tablecie. Dane przedstawione są w czytelny sposób i z łatwością możemy dokonywać rozliczeń pracowników. Dodatkowe zestawienia okresowe i podsumowania będą bardzo pomocne podczas analizy przychodów i wydatków w gospodarstwie.